W tych działaniach poza sprzętem, który wykorzystujemy w postaci radiowozów oznakowanych, nieoznakowanych, laserowych mierników odległości czy też policyjnego drona, co najważniejsze, wykorzystujemy dzisiaj przy dobrej współpracy z Komendą Wojewódzką policyjny śmigłowiec, który z góry dzięki, dzięki zaawansowanym sprzętom i technologii będzie rejestrował naruszenia kierowców w postaci przede wszystkim niestosowania się do zakazu wyprzedzania przez pojazdy ciężarowe oraz nieutrzymywania bezpiecznej odległości od pojazdu poprzedzającego. I oczywiście tym obowiązkiem objęci są kierowcy samochodów osobowych i ciężarowych, ale dzisiaj przede wszystkim zwrócimy uwagę na pojazdy ciężarowe, dzięki temu, że mamy policyjny śmigłowiec, policyjnego drona. Przede wszystkim chcemy się skupić na tych uczestnikach ruchu drogowego.
Są to drugie działania w tym roku faktycznie na autostradzie. Prowadzimy z uwagi na ostatnie zdarzenia drogowe, które miały udział na naszym, na naszym odcinku opolskim. Chcemy poprawić bezpieczeństwo, chcemy, żeby kierowcy zwracali uwagę podczas podróży, żeby było bezpiecznie. Główne grzechy kierowców na autostradzie: prędkość, nieprawidłowe wyprzedzanie i to, na co teraz będziemy w dniu dzisiejszym zwracać uwagę, to zachowanie odległości między pojazdami. Ja myślę, że kierowcy starają się to obchodzić. Niektórzy się stosują, niektórzy się nie stosują. Nie można jednoznacznie stwierdzić. Na pewno, na pewno jak my jesteśmy, jest bezpiecznie. My pojazdami oznakowanymi, pojazdami nieoznakowanymi zwracamy na to szczególną uwagę. Jak my jesteśmy, na pewno jest bezpieczniej. Kierowcy nas informują o tym, zgłaszają na skrzynki nasze stop agresji drogowej takie wykroczenia.
W swoich działaniach przede wszystkim chcemy się skupić na ujawnianiu wśród kierowców pojazdów ciężarowych wzajemnego wyprzedzania się, bo z naszych obserwacji wynika, że przepis, który obowiązuje od ponad dwóch i pół roku, często jest lekceważony i bagatelizowany przez tych kierowców. Sam ten fakt, kiedy kierowcy pojazdów ciężarowych wyprzedzają się przy nieznacznych rozbieżności prędkości, sam ten manewr może trwać nawet dwie minuty i czas potrzebny do przejechania może wynosić ponad dwa kilometry. W tym czasie za tymi pojazdami tworzą się korki pojazdów, które mogą jechać znacznie szybciej i to z kolei powoduje niebezpieczne sytuacje i efekt tak zwanej harmonijki. Dlatego dzisiaj będziemy wyczuleni przede wszystkim na te wykroczenia. Dzisiaj działania, jak wcześniej powiedziałem, na opolskim odcinku autostrady A cztery to bardzo bezpieczne drogi, ale z uwagi na panujące tam prędkości należy pamiętać o tym, że każdy najmniejszy, najdrobniejszy błąd może mieć swój tragiczny finał. Kierowca, który nie zastosuje się do zakazu wyprzedzania przez drugi pojazd ciężarowy, może się liczyć z mandatem w wysokości tysiąca złotych i ośmioma punktami karnymi, ale w sytuacji, kiedy spowoduje swoim manewrem zagrożenie bezpieczeństwa ruchu drogowego, może się liczyć z sytuacją, że Policjanci odstąpią od wymierzenia mandatu karnego i skierują sprawę do sądu, a sąd oczywiście może nałożyć grzywnę w wysokości nawet do trzydziestu tysięcy złotych oraz też orzec zakaz prowadzenia pojazdów. Na opolskim odcinku autostrady tylko w tym roku doszło do trzystu czterdziestu zdarzeń. Dokładnie było to trzysta dwadzieścia cztery kolizje drogowe i szesnaście wypadków. W tych wypadkach dwadzieścia osób zostało rannych, a dwie osoby to niestety ofiary śmiertelne i te zdarzenia właśnie miały miejsce w ostatnim czasie, gdzie właśnie dwie osoby zginęło w niedalekim odstępie na krótkim odcinku. W porównaniu do roku ubiegłego odnotowaliśmy trzydzieści sześć, trzydzieści sześć zdarzeń więcej, dokładnie trzydzieści kolizji, sześć wypadków, trzy osoby ranne i jedną ofiarę śmiertelną.